Witam Państwa serdecznie, nazywam się Anna Maszk i mam przyjemność zaprosić Państwa dzisiaj na prezentację nieruchomości, która znajduje się właśnie tutaj. Ale to nie park południowy ani park zachodni. Jesteśmy na dziedzińcu, w patio, przed budynkiem, w którym być może znajduje się Państwa przyszłe mieszkanie. Zapraszam serdecznie na prezentację. A, nie powiedziałam jeszcze dokładnie, gdzie się znajdujemy, gdzie jesteśmy. Mała podpowiedź. Osiedle z odlotową przeszłością. Tak, to Gądów Mały, ulica Stefana Drzewieckiego. Zapraszam na prezentację. Znajdujemy się już właśnie przed drzwiami naszego mieszkania. Tadam, otwieram kluczykiem drzwi i zapraszam serdecznie. Mieszkanie bardzo przestronne, jasne, rozkładowe. Rozkładowe to oznacza, że z przedpokoju wchodzimy do każdego z pokoi, a jest ich aż, aż cztery. Salon wraz z aneksem kuchennym posiada powierzchnię użytkową dwadzieścia metrów kwadratowych. Zapomniałam wspomnieć wcześniej przed wejściem, że mieszkanie ma sześćdziesiąt dwa metry kwadratowe. I wracamy do naszego salonu, dwadzieścia metrów kwadratowych. Salon z ekspozycją okien południowo-zachodnią, czyli mamy tutaj o tej porze, a jest godzina piętnasta, słoneczko i będzie ono do około godziny dwudziestej pierwszej. Salon z miejscem na stół z krzesłami, aneksem kuchennym, w którym znajduje się miejsce na lodówkę z zamrażarką, szafki, zlew, miejsce na płytę grzewczą, piekarnik i zmywarkę. W tej części, na samym początku, kiedy budynek został oddawany do użytku, była lodzia, był balkon. Na chwilę obecną, w sumie poprzedni właściciele zaadoptowali tę część, czyli dodatkowe trzy metry kwadratowe na tę powierzchnię salonu. Czyli tak naprawdę salon ma dwadzieścia trzy metry kwadratowe, ale oczywiście zgodnie z prawem budowlanym no, nie możemy tego włączyć do powierzchni użytkowej mieszkania. Ściany zostały odmalowane, mieszkanie jest po remoncie, wszystko praktycznie jest nowe, drzwi wewnętrzne nowe, oświetlenie, meble kuchenne, tylko mieszkać.
Zapraszam do sypialni numer jeden. Proszę, czternaście metrów kwadratowych. Łóżko metr pięćdziesiąt. Z powodzeniem zmieszczą się tutaj szafki nocne, szafa, biurko, toaletka, jak kto woli wedle upodobań. Okna wychodzą na stronę wschodnią, czyli budzi nas tutaj słoneczko. Sypialnia, komfortowe rozwiązanie. Łazienka trzy i pół metra kwadratowego z nowiusieńkim prysznicem, kaflami podłogowymi na ścianach i tutaj podłączenie na pralkę o normalnych wymi-, o standardowych wymiarach. Jak łazienka, to przy łazience osobno W C. W C nie za duże, nie za małe, w sam raz jeden metr kwadratowy, właśnie umywalka. To, co jest bardzo istotne i tworzy nam wartość dodaną tej małej powie-, niedużej powierzchni. Około dziesięć metrów kwadratowych. Również strona wschodnia budzi dziecko słoneczko. Miejsce na szafę, łóżeczko, łóżko młodzieżowe, biurko. Przechodzimy do sypialni numer trzy. osiem i pół do dziewięciu metrów kwadratowych, również strona wschodnia. Zaczynamy pracę, gdy sło-, gdy słoneczko wschodzi. Pokój zaaranżowany jest na miejsce do pracy, może być również garderobą, może być kolejnym pokojem młodzieżowym, pokojem dla dziecka. Ściany pięknie wymalowane, również panele i tutaj mamy miejsce pod szafę w zabudowie, czy też z sieciówki. Chciałam pomaleńku tu z Państwem się już pożegnać. Na wszystkie pytania odpowiem telefonicznie. Serdecznie zapraszam do kontaktu. Mój numer telefonu to osiem osiem dwa osiem cztery cztery trzy siedem siedem. I jeszcze króciutkie postscriptum dzisiejszej prezentacji pozwolę sobie Państwu omówić, a mianowicie lokalizacja. Lokalizacyjnie osiedle fantastycznie skomunikowane. Tak jak mówiłam wcześniej, z innymi częściami Wrocławia. Ulica Legnicka, dwie minutki pieszo. Do Parku Zachodniego na spacery trzy minutki. Pełna infrastruktura.
Dużo punktów usługowych, sklepów, centrum handlowe Astra, Biedronka, Rossmann, Netto, hala targowa Tęcza. Nic, tylko mieszkać. Także jeszcze raz serdecznie Państwa zapraszam, polecam to piękne mieszkanie. Tutaj oto są klucze. Kto z Państwa reflektuje? Do zobaczenia i do usłyszenia. Ania Maszk.